Marek, z czym przyszedłeś?
Nie czułem klatki podczas wykonywania wyciskania.
I teraz zobaczcie, łokcie wąsko, bardzo wąsko, duże zgięcie w łokciu i to powoduje, że aktywność jest głównie na tricepsie, a nie na klatce piersiowej. Więc to, co z Markiem zrobiliśmy, Marek, teraz pokaż wskazówki, które zastosowaliśmy. Przede wszystkim Marek jest bardzo postawnym chłopem, długie kończyny, więc trzeba chwycić zdecydowanie szerzej. I kolejna sprawa, rozciągamy klatkę piersiową, czyli łokcie idą szerzej i klatka jest bardziej rozciągnięta, przez to też bardziej aktywowana. Prosta wskazówka powoduje, że ta aktywność klatki piersiowej jest zdecydowanie większa. I jak przy tej wskazówce? Jaka jest różnica?
Bardzo dużo. Czuję klatkę, że jest aktywowana. O wiele więcej brałem niż teraz tu jest, ale zawsze czułem bardziej ręce niż klatkę.
Aha.
Przy klatce.
I właśnie. No i takim prostym sposobem można naprawić wiele rzeczy.